And the will of God for the church in the world is to proclaim the gospel.
Wolą Bożą dla Kościoła na świecie jest głoszenie Ewangelii.
That is our calling.
To jest nasze powołanie.
Churches have been distracted, to put it mildly, in this current climate, get into all kinds of things that are not the gospel, even though they want to label them as the gospel.
Kościoły przestały się nad tym koncentrować, delikatnie mówiąc, zaczęły się zajmować różnymi rzeczami, które nie są Ewangelią, chociaż chcą nazywać to Ewangelią.
The gospel is the gospel.
A Ewangelia jest Ewangelią.
And this is a time for us to understand it explicitly and clearly.
A to jest czas dla nas, abyśmy zrozumieli to wyraźnie i jasno.
Last week, we looked at the conversion of Matthew, tax collector, and we heard the words of Jesus, I have not come to call the righteous, but sinners to repentance.
W zeszłym tygodniu przyjrzeliśmy się nawróceniu Mateusza, poborcy podatkowego. I usłyszeliśmy słowa Jezusa: nie przyszedłem wzywać sprawiedliwych, ale grzeszników do pokuty.
And that is the remarkable reality of the gospel, that God saves sinners.
I to jest niezwykła rzeczywistość Ewangelii, że Bóg zbawia grzeszników, że kiedy byliśmy jeszcze wrogami, On postanowił nas zbawić.
That when we were enemies, He said to save us. That those people who are self-righteous and religious are, by their own self-righteousness, cut off from the hope of salvation.
A ludzie religijni i przekonani o własnej sprawiedliwości są właśnie przez poczucie własnej sprawiedliwości odcięci od nadziei zbawienia.
We saw last week that it was the religious Pharisees who thought they knew God and were the representatives of God, who were most strongly denounced by Jesus and who were sons of hell and making their disciples more sons of hell.
W zeszłym tygodniu widzieliśmy, że to religijni faryzeusze, który, którzy myśleli, że znają Boga i byli przedstawicielami Boga, zostali najbardziej potępionymi przez Jezusa. Byli synami piekła i czynili swoich uczniów kolejnymi synami piekła.
Satan's strategy is in religion.
Strategia szatana opiera się na religii.
False religion is satanic strategy across the world.
Fałszywa religia to satanistyczna strategia na całym świecie.
Any deviation from the true, pure gospel is a damning lie,
Każde odstępstwo od prawdziwej i czystej Ewangelii jest potępiającym kłamstwem, ale daje iluzję poznania Boga.
but it gives the illusion of knowing God. You remember in the text that we looked at in Luke chapter five, it ended by recalling the fact that there was a, an illustration of those who are religious being content with the old wine and not change to anything new.
Pamiętacie, że tekst, który przeglądaliśmy w piątym rozdziale Ewangelii Łukasza, zakończył się przypomnieniem fakt, faktu pokazującym, że ci, którzy są religijni, byli zadowoleni ze starego wina i nie pragną zmieniać na coś nowego.
That was true of the Pharisees.
Tak było w przypadku faryzeuszu, faryzeuszy.
So true of the Pharisees. So true.
To było tak prawdziwe w odniesieniu do faryzeuszy, tak prawdziwe.
six thousand Pharisees.
W czasach naszego Pana w ziemi izraelskiej było mniej więcej sześć tysięcy faryzeuszy.
At the time of our Lord in the land of Israel. There is only one conversion of a Pharisee in all four Gospels.
Jest tylko jedno nawrócenie faryzeusza we wszystkich czterech Ewangeliach.
One.
Jedno.
They loved the old wine. They loved their religion.
Kochali stare wino, kochali swoją religię.
Jesus came to those who were irreligious, who were confronted with only their sin.
Jezus przyszedł do tych, którzy byli niereligijni, którzy zostali skonfrontowani tylko ze swoim grzechem.
The gospel always goes to those who are not holding on to any false religion.
Ewangelia zawsze trafia do tych, którzy nie trzymają się żadnej fałszywej religii.
Only one Pharisee in the four Gospels comes to salvation.
Tylko jeden faryzeusz w czterech Ewangeliach przychodzi do zbawienia.
I want to tell you his story.
Chcę Ci opowiedzieć jego historię.
Open your Bible to John three.
Otwórz swoją Biblię na Ewangelii Jana, trzeci rozdział.
John three. His name will be familiar to you.
Jego imię będzie wam znane.
His name is Nicodemus.